W pierwszy dzień szkoły moja nauczycielka zapytała tylko mnie: Dlaczego nie opowiesz nam jednej zabawnej rzeczy o swoim tacie? Wolałabym nie. Och, daj spokój. Wszyscy uczestniczą. Nie bądź nieśmiała. Czy mogę podzielić się czymś o mojej mamie? Zadanie dotyczy ojców. Jedna zabawna rzecz to wszystko. Naprawdę nie mam czym się podzielić. Wszyscy mają coś. Pani Kowalska oparła się o biurko. Co twój tata robi zawodowo? Go nie ma. Nie ma jak rozwód, podróże, po prostu go nie ma. Przechyliła głowę. To nie jest naprawdę zabawna rzecz, prawda? Kopnij głębiej. Co pamiętasz o nim? Naprawdę nie chcę tego robić. A ja naprawdę nie chcę dać ci jedynki w pierwszy dzień. Jej głos stwardniał. Wstań. Nie ruszyłam się. Teraz. Wstałam. Jedna zabawna rzecz o twoim ojcu. Cała klasa czeka. Chłopak z tyłu jęknął. Po prostu powiedz coś, żebyśmy mogli iść dalej. Pani Kowalska kiwnęła głową. Widzisz, zatrzymujesz wszystkich. Po prostu podziel się jednym wspomnieniem, czymkolwiek. Pani Kowalska, proszę. Nie przyjmuję proszę jako odpowiedzi. 5 sekund, zanim to stanie się problemem dyscyplinarnym. Nie mogę. 4. Pani nie rozumie. 3. Proszę, pozwól mi usiąść. 2. Łzy paliły oczy. Cała klasa się gapiła. 1. Ostatnia szansa. Jest w więzieniu. Pokój ucichł. Jest w więzieniu za zabicie mojej mamy. Dźgnął ją w naszej kuchni, gdy chowałam się pod łóżkiem. Miałam 7 lat. Nikt się nie ruszył. Uśmiech pani Kowalskiej zniknął. Coś innego w jego miejscu. Nie szok. Coś zadowolonego. Cóż, powiedziała cicho. Jabłko niedaleko od jabłoni pada. Drzwi klasowe się otworzyły. Dyrektor Nowak wszedł, trzymając teczkę. Moją teczkę. Czerwoną naklejkę ostrzeżenia w rogu. Spojrzał na panią Kowalską, potem na mnie, potem na łzy na mojej twarzy. Pani Kowalska, moje biuro. Teraz. Jestem w środku lekcji. Pani Kowalska wygładziła spódnicę. Wszyscy czytajcie pierwszy rozdział w milczeniu. Poszła w stronę drzwi. Dyrektor Nowak się nie ruszył. Wiedziała pani. Pani Kowalska stanęła. Teczka tej uczennicy leży na pani biurku od 2 tygodni. Czerwona flaga protokołu traumy. Nie dyskutować rodziny. Dyrektor Nowak podniósł teczkę. Podpisała pani formularz potwierdzenia. Mam 32 uczniów. Nie mogę zapamiętać każdego. Prosiła pani o tę uczennicę. Cisza. Gdy rozdzielono zadania klasowe, konkretnie poprosiła pani o przeniesienie jej do pani sekcji. Myślałem, że to hojne. Głos dyrektora Nowaka był lodem. Potem konsultant zadzwonił i powiedział, że pani pytała o pochodzenie tej uczennicy. Ojca rodziny, gdzie teraz mieszka. Pani Kowalska zbladła. Chodziła pani do liceum z jej ojcem. Znęcał się nad panią. Wyciągnąłem akta. Tomasz Nowak naśmiewał się z pani wagi. Został zawieszony 2 razy za nękanie pani. Usta pani Kowalskiej się otworzyły. Nic nie wyszło. Czekała pani 30 lat i zdecydowała się wyżyć na jego 12-letniej córce, dziewczynce, której matkę zamordował. Zrujnował mi życie. Miała 7 lat. Chowała się pod łóżkiem i słuchała, jak jej matka umiera. To nie on. Dyrektor Nowak odwrócił się do mnie. Zabieraj rzeczy. Przenosisz się. Konsultant czeka. Wzięłam plecak. Nawet nie rozpakowałam jeszcze ołówków. Gdy przechodziłam obok pani Kowalskiej, zatrzymałam się. Zabrał mi mamę, a ja wciąż nikogo nie nienawidziłam do tej pory.